Dzień dobry, ja jeszcze na wiejskich ścieżkach, ale już za chwilę się pakuję i zmierzam do Warszawy, ponieważ spotykamy się dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści, żeby porozmawiać o książce Drużyna A A. Jeżeli teraz w wielu głowach pojawia się taki komunikat, halo, halo, widziałem taki plakat e, w kinie, film. Tak, wszystko się zgadza, bo Tomek Kwaśniewski i Jacek Wasilewski, autorzy książki, to jednocześnie scenarzyści filmu wyreżyserowanego przez Daniela Jaroszka. To jest książka, która opowiada o grupie uzależnionych, o alkoholikach, którzy starają się wrócić na prostą po licznych życiowych zakrętach w ośrodku terapeutycznym, tylko że w pewnym momencie pojawia się groźba jego zamknięcia. Co się dzieje? Grupa wpada na, delikatnie mówiąc, nietypowy, dodam też ryzykowny w ich przypadku pomysł i tutaj się już ugryzę w język, żeby nie odbierać wam przyjemności odkrywania tej historii. I powiem wam tak, po odłożeniu tej książki pomyślałam sobie, że tak się zżyłam z jej bohaterami, że z przyjemnością za dwa, trzy miesiące sprawdziłabym, co u nich słychać, bo najzwyczajniej w świecie im kibicuję. Dla mnie to jest książka, która pokazuje, że poczucie humoru niejednokrotnie jest taką szalupą ratunkową. Życie mnie, państwa wielokrotnie sprowadza do parteru w różnych życiowych sytuacjach i czasami warto obśmiać to, co boli i spróbować zacząć od nowa. Bardzo istotne w tej opowieści jest też to, że mamy do czynienia z grupą. Grupą, która zaczyna mieć do siebie zaufanie, która jest dla siebie wsparciem i między innymi o takiej sile terapii grupowej też dzisiaj będziemy sobie rozmawiać. Powiedziałam wam, jak zaczyna się ta historia. Oczywiście nie mogę powiedzieć, jak się kończy, no bo musiałabym zginąć, krótko mówiąc. Natomiast na pewno porozmawiamy o tym, jak ta historia powstawała, w jaki sposób przecięły się ścieżki Tomka Kwaśniewskiego i Jacka Wasilewskiego. No i też nawiązując do bardzo ważnego elementu terapii, jakim jest prowadzenie dzienniczka uczuć, będziemy sobie notować różne uczucia i emocje, jakie towarzyszą podczas powstawania książki i filmu. Zapraszam z całego serca. Dziś godzina dwudziesta trzydzieści. Życzę dobrego dnia, a bardzo dobry wieczór stworzymy sobie wspólnie. Do zobaczenia.